Siema, cześć, wróciłem, zobaczcie, co kupiłem. Dzięki temu będzie troszeczkę nam się łatwiej nagrywać, bo inny mikrofonik, lepsza jakość i na zewnątrz będzie łatwiej z tym operować, bo jest mniejszy. A tutaj troszeczkę nam się na innym obiektywie poprawi jakość.
Masz jedz, a nie tutaj pitu pitu.
O, dziękuję za jedzonko. Werka mi zrobiła kotlecika. Dobry. Lubię, jak Werka robi kotlecika i ziemniaczki.
Ej, a słuchaj, widziałam ten, że te lody, te dobre, wiesz, o których ci ostatnio mówiłam, są otwarte.
Dobrze doprawione, co?
Te w Chodzieży, znaczy lody, nie tyle co dobre lody, ale te lody z tą polewą pyszną.
No i co?
I to myśmy pojechali.
Chcesz jechać do Chodzieży? W sumie? Jechać do Chodzieży 100 km? Nie, no mniej, 80 w jedną stronę. Czyli w sumie 160 km, żeby tylko po loda?
No a która jest godzina? Bo nie wiem, czy będzie otwarte.
Do 19 pan zawsze miał. 16:51.
A, to nie zdążę.
Jak o 17 wyjedziemy, to zdążymy. No, to musimy szybko zjeść, no.
Naprawdę?
To zmiana planów! A mieliśmy dzisiaj, wiesz...
Ej, no właśnie.
Dobra, to jutro zrobimy ten balkon i ten, a najpierw idźmy po loda. Dobra, jedziemy po loda!
Maseczka.
Idź szybko. Faktycznie ten filtr dużo daje, ej.
A ty masz swoją? Trzymaj.
Wera sobie wzięła piwo bezalkoholowe na drogę. I zapomniała maseczki. Wszystko jest?
Mhm.
To dobrze. Ruszamy w drogę! Pani, jak zwykle standardowo po drodze Werusia musi zrobić siusiu. Werusia zawsze robi siusiu jak... Czekajcie, nie wiem, czy jestem ostry. Ej, no kurde, bym musiał iść w końcu do fryzjera, wiecie? Ale no nie mam gdzie, a na legalu przecież tak nie pójdę, bo to... Ja jestem taki, wiecie, że przestrzegam zasady. Jakbym na nielegalu poszedł, to by było brzydko, nie? Słuchajcie to. Ból, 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 ból. To jest właśnie mustuś. Mamy do lodów, jeszcze mamy do lodów kawałeczek. Jakieś... O kurde, samochód. 10 kilometrów. Oczywiście mądry ja nie pomyślałem o tym, że może strasznie wiać i nie zabrałem osłonki na mikrofon przeciw wiatru. Ale mówiłem tutaj o tym, że te lody są naprawdę dobre i to są najlepsze lody w Chodzieży. To jest to.
Jezu, jakie to jest pyszne.
Po to jechaliśmy około 1,5 godziny, żeby Werka sobie zjadła.
I tu nie chodzi o to, o te lody, bo lody to są takie pewnie zwykłe z proszku, co zazwyczaj w lodziarni, ale chodzi o tą czekoladę. Ten pan, co sprzedaje te lody, robi sam tą czekoladę i ta czekolada jest po prostu zajebista.
<laughs> Werka mi zrobiła drugiego loda, bo nie chciała już swojego i mi tak zrobiła.
Bo jak wyjem już czekoladę, to już nie chcę tego loda i oddaję zawsze Maxowi.
Oglądam swoje Insta Stories. Widzicie, jak ja jestem w ogóle... Jak to się mówi, Wera? Samouwielbienie, nie?
No, tak, to nie od dziś.
O. No fajny chłopak, zupkę chińską je.
O, fajnie, nie? Zaobserwujcie tam. Właśnie, korzystając z okazji, że jesteśmy tutaj, możemy odwiedzić Werki mamusię, moją mamusię, nasze pieski Kuku i Nelinkę i jeszcze możemy zrobić jedną rzecz. Jaką?
Jak?
Wczoraj na poprzednim vlogu mówiłem, że kawałek już jest ten i ja wam teraz pokażę. Zresztą, jakbyście obserwowali mnie na Instagramie, to byście wiedzieli, że już od dawna pracuję nad kawałkiem i on niedługo będzie, ale pokażę wam teraz taką część tego kawałka moją ulubioną, którą tylko jak już będę pokazywać przedpremierowo. Słuchajcie.
Pusty pokój, a pośrodku niego ja. Nie ma cię, nie ma mnie, nie ma nas.
Nie ma mnie, nie ma nas.
Tak bardzo bym chciał odzyskać tamtych lat. Yeah.
A! Już za dużo by było słychać. <laughs> Jak oceniasz, Werko?
Ja normalnie już znam cały tekst na pamięć.
Ja jak mam być szczery, to też znam cały tekst na pamięć. Dobra, jedziemy, zobaczymy reakcję naszych mamuś i piesków. I w ogóle wszystko zobaczymy, wszystko zobaczymy.
Mhm. Halo? No jejku, cześć!
Cześć, Kuku. Tu, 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 tu. No, całą rękę mi teraz polizała. Także widzicie, jak to jest z pieskami. Ale super fryzura. Dobra, teściowa jest. Włączę, ale także, no wy nie będziecie całego słyszeli, więc wiecie, nie? I zaraz będzie reakcja. Dobra, uwaga, słuchamy. Będzie? Coś tam z tego?
Będzie.
Będzie?
Tylko bardziej takie łup łup by musiał być.
Łup, łup, łup by musiał być.
Już jest dosyć upupu.
Bo wiecie, teściowa tak naprawdę woli Zenka Martyniuka albo jakieś inne disco polo.
Ale ty jesteś... Tak, na weselach na przykład.
Na weselach, a tak ogólnie?
No co, no disco polo jak każda inna muzyka, jak każdy inny rodzaj muzyki, przecież co za różnica.
Dobra, to teściowa niech sobie idzie posłuchać disco Marka.
No ale śmieszne, idę posłuchać metalu.
Czuła nas Nelucha?
Czuła was, Nelusia.
Baba.
Cześć! Cześć! Chodź, bo uciekniesz. Chodź, chodź. Tak! Tu!
Nelly bardziej cieszy, nie? Co mama, zdziwiłaś się?
Tak, babcia mówi, gości mamy.
Także obydwa pieski odwiedzone.
No też cię kocham i w ogóle, no dobra.
Teściowa była, to teraz kolej na mamę.
Na mamusię.
Na mamusię. Ale mama będzie pewnie mniej obiektywna jak to mama, nie? To mamie się będzie zawsze wszystko podobać.
Mamusi wszystko podoba.
No, dobra, dobra, słuchaj. Najsłodszy piesek na świecie. Dobra, mama, gadaj. Gadaj, co myśli.
No super, pięknie, bardzo mi się podoba, bardzo. Jest różnica między tym pierwszym nagraniem, co mi pokazałeś, a dzisiaj.
No.
Bardzo.
Widzicie? No.
Super.
To chyba będzie dobrze. To chyba będzie dobrze, także czekać na premierę. Wystarczy. Wystarczy teraz czekać na premierę i będzie dobrze. A babcia?
A czy mnie się podobało?
Tak.
No bardzo, bardzo, a szczególnie, że to wnuk śpiewa.
<laughs> To wszystko, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy. Pieski odwiedzone mamy też i można jechać. Oczywiście w tym miejscu też strasznie wiało i nic nie słychać, ale mówiłem tu o tym, że zadajecie często pytania na temat Mustanga, więc jeżeli chcecie, to możemy zrobić obszerniejszy odcinek na jego temat, tylko napiszcie pytanie w komentarzu z dopiskiem Mustang, dwukropek i wasze pytanie. To zrobimy fajny odcinek na jego temat. W domku. To co, Wercia? Tulu time i spać?
A która jest godzina?
A nie wiem. Nie wiem jeszcze.
Tak, żeby...
21:40.
No,
To tak jeszcze mamy dużo czasu na Tulu time.
w sumie moglibyśmy już iść, bo w sumie zawsze chodzimy spać około 2:00. Więc jakbyśmy raz poszli wcześniej, to byś...
To by było fajnie. No to... To zajebista pobudka! Z samego rana. Kurde. Werka.
Wyrobię zaraz.
Nie wyrobisz? I wyobraźcie sobie, że tak już jest chyba od godziny, o.
Dłużej.
Dłużej?
Ja pierdolę.
Werka przed chwilą powiedziała, że powinno być chyba coś takiego jak cisza poranna. Żeby do godziny 10 nie wiercić, a nie, że 8? Coś takiego. Oczywiście poszliśmy spać o której?
Po drugiej.
Po drugiej, bo Werka czytała sobie książkę. Czasami Wera ma coś takiego i czyta takie gówniaste książki jak 365 dni. Później się coś wali na łeb.
Ej no, a co mi się waliło na łeb? No co mi się waliło na łeb?
No teraz akurat nic.
No.
Ale przy poprzedniej jakiejś tam ten.
Swoją drogą jestem rozczarowana tą książką.
No nie dziwię się, sam bym był takim czymś rozczarowany. Czaicie to za tą ścianą. Już minęło, nie wiem, jest godzina, czekajcie, wam powiem. Godzina 14:10. I oni tak cały czas. Ja akurat teraz chciałem, wiecie, zabrać się za robienie tam tego balkonu, bo ogólnie jeszcze parę innych rzeczy miałem do zrobienia teraz. I ubrałem się już po roboczemu. Aha, tu, nie, roboczy. Od 7 rana nie da żyć, nie? Normalnie jakby mi ktoś w głowę się wwiercał. I ja czuję, że to tak potrwa. Że to nie skończy się tak szybko. I oni tak będą wiercić, wiercić cały dzień. Więc nie wiem, czy my tam dzisiaj na ten balkon pójdziemy. A chciałem wam jeszcze powiedzieć, że chciałem coś zrobić z fryzurą, nałożyłem sobie coś i nie wiem, musiałbym znaleźć chyba fryzjera, który by mnie teraz obciął, ale nie wiem kogo. Najchętniej bym teraz uciekł z tej chaty, nie?
Także nie wiemy, co będziemy teraz robić, no bo miałem robić na tym balkonie, ale to jest tak wkurzające to teraz to wiercenie, bo to już tak od 7:00. Ale wszystko tu przygotowane jest. No dobra, pogoda jest taka trochę, no niezbyt, a Werka mówi, że to będzie trzeba zaimpregnować, więc chyba dzisiaj się za to nie weźmiemy, więc nic z mojego stroju. W ogóle musicie jeszcze zobaczyć, musicie Werkę, bo Werka jest coś smutna. Co jest?
Mam jednodniową depresję.
Ma jednodniową depresję, widzicie? Dlaczego?
Bo nie ma słońca, to po pierwsze. A po drugie, chce mi się płakać.
Dlaczego?
Nie wiem, tak po prostu. Bez powodu. Nie mam humoru.
Dlatego nie wiem. No dobra, odłóżmy to. A co wtedy będzie jeszcze tu w tym vlogu, Wercia?
Się nie nadaje do niczego, więc ten vlog też się do niczego już nie nadaje.
Aha, czyli dobra. No
Bo chce mi się płakać. Dobra, ej weź.
Ojeju, płacze Werka!
No to...
Werka płacze, widzicie? Takim dzisiejszy dzień przybił. No powiedz, co cię gryzie.
No tak bez powodu, no czasami tak jest, że po prostu nie ma konkretnego powodu, a jeśli po prostu baby tak mają.
Aha, dobra, baby tak mają. To baby napiszcie, czy też tak czasami macie, czy tak sobie bez powodu płaczecie i tak wam się chce płakać. To ona niech sobie tutaj chwilkę poleży i zobaczymy, co będzie dalej. A ja właśnie dostałem nową wersję kawałka po małych tam przeróbkach, po małych moich uwagach, po tam kilku odsłuchaniach, bo tam wiadomo, że to jeszcze nie jest skończone wszystko. I teraz zobaczymy, czy wszystko gra, czy nie gra. Werka na chwilkę poszła w kimkę, a ja odsłuchuję kawałek. Przyszła moja prima ballerina Verina i odsłuchałem z Werką razem i ja mówię, że powinno być na wszystkie refreny, powinno być takie a Werka mówi, że nie może być, że tak powiem, na każdy refren.
No nie, no bo co za dużo to niezdrowo, nie?
Nie wiem, za chwilę się połączę z Mike'iem, to będziemy myśleć, a teraz wam pokażę, co Wercia robi na obiadek. Patrzcie, kotlecik. Powiedz tylko, jak robisz panierkę, bo panierka jest dobra.
No i normalnie, tak jak każdy robi kotleta.
No ale co dałaś? No bo wczoraj jak była taka inna, jak jadłem.
No bułka tarta.
Bułka tarta? Bo mi się wydaje, że było inne niż na przykład jak moja mama robi. To jest sama bułka tarta.
No tak, przed chwilą zblendowałam chleb.
I właśnie dlatego mi się wydaje, że tak inaczej trochę smakuje, bo Werka zblendowała sobie i zrobiła swoją bułkę tartą. Jak coś, to tak, drugi dzień będę jadł to samo, bo ja lubię czasami.
Nie, bo ja po prostu zawsze robię na 2 dni, bo mi się nie chce robić codziennie.
O, widzicie? To jest właśnie ekonomia. Werka mówi, że nie wie, co się z nią dzisiaj dzieje. Że jest taka, jaka jesteś?
Markotna.
Markotna. Markotna, markotny kotek, tak? Markotna Werka jest. Może to pogoda. Mi się wydaje, że to może też przez pogodę tak być, bo pogoda ma na nas wpływ często, nie? A oto mój typowy, prawdziwy polski obiad.
No nie taki do końca, bo brakuje surówki.
No właśnie to chciałem powiedzieć, że taki nie do końca, bo brakuje suróweczki, ale ja nie lubię suróweczki. Ej, co ja mam na nosie? Tak widać, takie się odbija coś. A tu markotna Werka. Wiesz co, mi się wydaje, że chyba z tego dnia już dzisiaj nic nie będzie.
Chyba będziemy dzisiaj tacy cały dzień tacy. Wczoraj, wiecie, było pięknie słoneczko, świeciło, było cieplutko, dzisiaj jest tak... Tak jest, tak brzydko. Ha, <laughs> nie widać, bo bym musiał ten... I to może dlatego, Wercia, co? Mi się wydaje, że tak.
Najgorsze jest to, że nawet nie chce mi się nic jeść, w sensie, że zazwyczaj jak mam takie dni przykre, no to fajnie sobie poprawić humor jakimś dobrym jedzeniem, na przykład czymś, czego się nie je na co dzień, czyli jakieś lody, jakaś czekolada albo chipsy.
Idźmy na kebaba.
Ale mi się... No i ty, zrobiłam ci kebaba.
<laughs>
A mi się właśnie nie chce nic jeść, ani słodkiego, ani chipsów. I to jeszcze bardziej mnie frustruje, bo nie wiem, jak mam sobie humor poprawić. Co, dobry kotlet?
Dobry kotlet, dobry kotlet. No i tak to, kochani, czasami bywa. Jest godzina 24:21. Ja właśnie jestem na końcówce montażu i brakuje mi zakończenia do tego vloga. No bo niestety nic więcej nie nagraliśmy, bo nie każdego dnia wszystko idzie po naszej myśli. Ale miejmy nadzieję, że kolejny dzień będzie lepszy. I kolejny vlog też. Wiadomo też, że nie każdego dnia będzie się nie wiadomo ile działo, bo chcemy tutaj też, żeby nie było sztucznie na tym kanale, żebyśmy nie wywoływali jakichś sztucznych sytuacji i tak dalej, tylko żeby wszystko było szczere, żebyśmy to byli prawdziwi my i żeby nic tu nie było udawane. No, także myślę, że zrozumiecie. Dziękuję wam za dzisiaj, Werka już śpi, ja kończę montować. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę, napiszcie komentarz, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. I do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!